W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Amen. Na wieki wieków. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, który dzisiaj jest w Jerozolimie, który dzisiaj wjeżdża na ośle, na, na ośle do Jerozolimy. Jezus, który teraz doświadcza chwały. Jezus, który teraz przez tłumy jest wiwatowany, jest okrzyknięty królem, jest okrzyknięty Mesjaszem, Zbawcą, królem Izraela. Hosanna Filii Dawid, Hosanna synowi Dawida. Niech będzie pochwalony ten Jezus, który dzisiaj wjeżdża jako triumfator, jako zwycięzca do Jerozolimy. I niech będzie pochwalony ten sam Jezus Chrystus, który dzisiaj umiera na krzyżu. Dzisiaj widzimy Jego wjazd do Jerozolimy, Jego niedzielę palmową. Dzisiaj również czytamy mękę pańską, pasję Jezusa Chrystusa, w której On się da za nas cały oddaje. Chwała i upokorzenie. Chwała Niedzieli Palmowej. Chwała zwycięzcy. Chwała Zbawcy. Chwała Syna Bożego. I upokorzenie. Upokorzenie przestępcy. Upokorzenie potępionego. Upokorzenie skazanego. Upokorzenie tego, który sam siebie Bogiem mieni. Chwała i upokorzenie. To jest to, co dzisiaj przeżywamy. Chwała i uniżenie to jest to, co jest centrum Ewangelii Chrystusowej. To jest to, co również stanowi sedno naszego życia, naszego życia chrześcijańskiego. Chrześcijanin alter Chrystus, Christianus alter Christus. Każdy chrześcijanin musi doświadczyć tego, czego doświadczył Chrystus. Droga Chrystusowa, droga chwały i uniżenia to nasza droga.
Nie ma chwały, prawdziwej chwały bez uniżenia. Nie ma prawdziwego Bożego uniżenia przez pra- bez prawdziwej Bożej chwały. Kto się wywyższa, będzie poniżony. Kto się poniża, będzie wywyższony. Wprawdzie nie ten będzie wywyższony, kto sam siebie niejako w swoim egoizmie poniża, mając nadzieję, że zostanie dzięki temu wywyższony, że inni zobaczą, jaki jest poniżony. Nie o takie uniżenie chodzi. Chodzi o uniżenie takie jak Chrystus, o przyjęcie woli Ojca, o uniżenie, które przyjmuje wszystko, co Ojciec nam zsyła. Uniżenie aż po krzyż. Jest to więc przyjęcie krzyża, przyjęcie cierpienia, które nie ja sam sobie stwarzam, ale który daje mi Bóg. Ale to cierpienie ma sens. To cierpienie prowadzi do chwały, to cierpienie prowadzi do przemienienia. I ta chwała, którą dzisiaj przeżywamy, jest jedynie marnym odblaskiem i marną zapowiedzią chwały zmartwychwstania i chwały Chrystusa w wieczności. Dzisiaj widzimy chwałę ludzką. Ludzie chwalą Chrystusa, ludzie okrzykują Go królem, ludzie okrzykują Go synem Dawida. Syn Dawida to nic innego niż właśnie król żydowski. Nie o taką chwałę chodzi Chrystusowi i On za nic ma sobie taką chwałę. Ta chwała również bardzo szybko przeminia, bo już kilka dni później ten sam lud, który krzyczał Hosanna synowi Dawidowemu, będzie krzyczał ukrzyżuj go. Nie o taką chwałę nam chodzi. Chodzi nam o chwałę Bożą, o Boga, który nas wywyższa, prawdziwie przybliża do Niego, czyni nas podobnym Mu. Prawdziwy chrześcijanin musi więc otworzyć się na krzyż, otworzyć się na uniżenie, poniżenie, które Bóg mu ześle, które Bóg w jego życiu dopuści. A druga sprawa to chwała. Chwała jednorodzonego od Ojca. Syn Chrystus, nasz Odkupiciel, może tyle znieść, gdyż cały czas wpatruje się w Ojca, cały czas widzi Ojca, nieustannie jest z Nim zjednoczony, sam jest Bogiem razem z Nim, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego.
I my wprawdzie nie mamy tego statusu, co On. Nie jesteśmy Synem Bożym w takim sensie, jakim On jest, ale do tego samego jesteśmy zaproszeni, do tego samego uniżenia, do tego samego przyjęcia krzyża i do tej samej chwały, do tego samego wpatrywania się w Ojca. Zaprawdę ten, kto przyjmuje krzyż i ten, kto wpatruje się nieustannie w chwałę Ojca, ten jest prawdziwym chrześcijaninem i ten dozna chwały zmartwychwstania. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.